Cześć, tu Zosia Kępińska, Empathy Here and Now. Witam Was w kolejnym odcinku mojego podcastu, odcinku zatytułowanym Jak uszczęśliwić swój mózg. Kiedy słyszycie to pytanie, to być może przychodzą Wam do głowy różne pomysły na to, jak ten swój mózg uszczęśliwić. Wiecie, takie pomysły typu y, czekolada, dobra książka, dobry sen, dobry film, y, nie wiem, <laughs> sudoku, spacer, fajny seks, y, pizza, whatever. Ale ja nie o tym. Ja chcę Wam dziś powiedzieć o pewnej konkretnej koncepcji. I właściwie nie o tym, jak mózg uszczęśliwić tak doraźnie, z doskoku, ale jak kształtować szczęśliwy mózg. Dziś, proszę Państwa, będzie o pozytywnej neuroplastyczności według Ricka Hansona. Rick Hanson, amerykański neuropsycholog, napisał między innymi taką książkę pod tytułem, w Polsce ukazała się pod tytułem Szczęśliwy mózg. Właśnie. I w tej książce Rick Hanson opowiada o, o tym, co to jest neuroplastyczność mózgu i o tym, że w ogóle co my z nią możemy zrobić. Że jak już ona jest, no to, to co my teraz możemy. Neuroplastyczność mózgu to jest zdolność mózgu do zmiany struktur pod wpływem doświadczenia. Jak ja to słyszę, że mózg sobie może zmienić struktury pod wpływem doświadczenia, to nie wiem jak wam, ale mi się robi jakoś tak yy, fajnie. <laughs> Dobrze. No bo to znaczy, że nic nie jest raz na zawsze przesądzone. I niezależnie od tego, ile mamy lat i jaki bagaż doświadczeń i ile nasz, przez ile rzeczy <laughs> nasz mózg się, przepraszam za to wyrażenie, przeczołgał i, i, i jak on się tam miewa, no to możemy ten nasz mózg kształtować. Tak, żeby było nam, żeby żyło nam się lepiej, łatwiej, radośniej, lżej. Brzmi yy, tak yy, fajnie, nie? Cokolwiek tu i teraz robimy, myślimy, odczuwamy w ciele, odpala nam odpowiednie obwody w mózgu. Wszystko, także to, co całkowicie niematerialne, na przykład odczucia, przekonania, to wszystko wpływa na nasz mózg. Można powiedzieć, że to, co przez mózg przepływa, to go powoli, systematycznie rzeźbi.
Tak jak kropla drąży skałę albo tam yy, woda wygładza kamień i no dobra. A prościej, to czego doświadczamy, kształtuje nasz mózg. Wszystko to, co dzieje się w naszym doświadczeniu. No dobra, to teraz co to jest to doświadczenie? Doświadczenie to są odczucia, przeżycia, emocje, myśli, moje reakcje na daną sytuację, odczucia w ciele, czyli cały ten kociołek, na który składa się tak wiele składników, bardzo subiektywnie tam dobieranych i mieszanych. Każde doświadczenie, każde doświadczenie wywołuje jakąś aktywność neuronalną. A jak się powtarza, to dokonuje zmiany mózgu. Ale teraz attention, doświadczenie, a zastany fakt to są dwie różne rzeczy. To nie jest to samo. Fakt to jest wtedy, jak patrzymy na świat taki, jak on jest. Co jest y, moim zdaniem bardzo, bardzo trudną sztuką i wymaga y, no, naprawdę treningu. Czyli takie patrzenie na, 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 daną, na daną sytuację, na dany fakt właśnie, tak jakby się obserwowało to przez kamerę. Taka obserwacja na sucho. Przez obiektyw kamery. I widzę to, co widzę, nie? Nie dodaję sobie tam niczego. Uff, to jest wyższy level, ale to jest możliwe. Ale okej, czyli to jest fakt. A doświadczenie to jest właśnie to, jak ja na ten fakt reaguję, jak ja się w związku z tym faktem czuję, co się we mnie odpala. Czyli można powiedzieć, że fakt to jest taka iskra, a doświadczenie to jest płomień, który się od tej iskry pojawia. No dobrze, to fajnie. Dobre doświadczenia, a przecież wszyscy jakieś miewamy, robią nam dobrą robotę dla mózgu. I mózg jest szczęśliwy i wtedy my jesteśmy szczęśliwi i życie jest fajne. Dziękuję, to tyle na dziś. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnym. No nie. Nie. Dlatego, bo to nie jest takie proste. Bo jest coś takiego, co się nazywa negatywna skłonność mózgu. Ale że negatywna skłonność mózgu, to co to znaczy? Że co? Że ludzkość to jest takie zbiorowisko ponuraków, co tylko widzą, że szklanka jest do połowy pusta? No nie. Trochę. Znaczy, nie, nie, to nie do końca jest tak. To znaczy tyle, że ta negatywna skłonność mózgu to jest po coś. A zwłaszcza była po coś, gdyśmy w czasach prehistorycznych yy, walczyli o przetrwanie.
Więc zamiast się teraz dąsać, że tak jest, to podziękujmy może też praprzodkom, którzy nieustannie obawiali się zagrożenia w postaci tygrysa szablozębego czy innego drapieżnika. Bo gdyby oni sobie tak siedli pod drzewkiem, przymknęli oczy i by sobie tak mówili, a myśl pozytywnie, nic się nie dzieje, wszystko jest dobrze, uśpiliby czujność i ten tygrys by się jednak pojawił, a myślę sobie, że pojawiał się dość regularnie, no to ludzkość by chyba po prostu nie przetrwała. Więc ta negatywna skłonność mózgu to jest takie narzędzie niezbędne do przetrwania. Nasz mózg wyewoluował we wspomnianych już niespokojnych czasach kamienia łupanego. I wtedy naprawdę lepiej było popełnić błąd typu spodziewam się tygrysa, ale jednak go nie ma, niż błąd typu nie spodziewam się tygrysa, no ale on jednak jest. Ups. No to wiadomo, że mózg woli po prostu popełniać ten pierwszy błąd. I to jest takie oj, oj, żeby nie zapeszyć. Oj, żeby się za, za wcześnie nie ucieszyć. Za wcześnie nie odetchnąć, nie? To też jest taki kawałek, pewnie się coś wydarzy złego, jak przez dłuższy czas jest tak dobrze. Albo takie poczucie, że cały dzień był do bani przez jedną rzecz, która się w tym dniu nie udała tak, jakbyśmy chcieli. Znacie to? Pewnie tak, bo ponoć yy, na pewno dowiedziono to. Każdy człowiek ma tę negatywną skłonność mózgu. Ech. No dobra, tylko teraz takie pytanie. Ile razy w, w ciągu dnia jest ryzyko, że spotkamy tego tygrysa? Albo inaczej, ile razy w ciągu dnia doświadczamy sytuacji realnego zagrożenia życia lub zdrowia? No i tak, czasem rzeczywiście, niestety doświadczamy. Ale szkopuł w tym, że nasz mózg myśli, że tak jest o wiele częściej niż tak jest faktycznie. I widzi zagrożenie tam, gdzie tego zagrożenia kompletnie nie ma. I choć na pewno jest tak, że ta negatywna skłonność mózgu chce zadbać o nasze bezpieczeństwo, to ona w ogóle nie dba o nasz dobrostan. Troszczy się o przeżycie, ale nie troszczy się o jakość życia. I de facto sprawia, że jest w nas coraz więcej napięcia. Negatywna skłonność mózgu jest odpowiedzialna za to, że te negatywne zdarzenia, jakieś takie trudne, trudne doświadczenia łatwiej i mocniej zapamiętujemy. Dłużej mielimy, mocniej przeżywamy. Co, co więcej, nawet ich podświadomie szukamy i wypatrujemy. I za bardzo się z nich uczymy. Zdecydowanie. Za bardzo się z nich uczymy. I nasz mózg się na te negatywy wyczula. Nasza negatywna skłonność mózgu się wzmacnia, rośnie, dominuje coraz bardziej, więc coraz mocniej się koncentrujemy na negatywnych doświadczeniach. I tak w koło.
Ale jeszcze raz podkreślę, to jest automat. To jest normalne, ok? To się wzmacniało przez kilka milionów lat, jak nie przez kilkaset, zależy yy, o który punkt startu bierzemy za punkt startu w tej kwestii. Ba, to się pielęgnowało kulturowo i to się nadal pielęgnuje. W niektórych narodach bardziej, w niektórych mniej, ale to się nadal kulturowo pielęgnuje. Znacie taką przypadłość, że jakoś ludzie się chętniej dzielą i rozmawiają sobie o tym i sobie licytują to, co im w życiu nie wyszło, albo to, co ich boli, albo to, co ich martwi. I potrafią naprawdę e, poświęcić parę godzin e, rozmowy właśnie na taki fokus na to, co nie wychodzi i co jest nie tak, jakbyśmy chcieli. To jest takie kulturowe chyba, myślę, nie? W niektórych rodzinach też jest taki klimat, że ta negatywna skłonność jest podlewana systematycznie od maleńkości, aż się rozrasta i rozrasta, nie? Że i tak ją mamy, a jeszcze mamy taki klimat dookoła, że ona jest karmiona po prostu codziennie, regularnie takim porządnym yy, paliwem, nie? No dobrze, ale co z tym robić? Takie rady typu myśl pozytywnie, bądź optymistą, yy, patrz na świat przez różowe okulary. No one brzmią może i sympatycznie, może, tylko nie bardzo wiadomo, co z nimi zrobić. Tak? To są takie, takie rady, co nie wiadomo, co człowiek ma z nimi robić potem. Ale jest prawdą, huh, na szczęście, że możemy świadomie zadbać o nasz dobrostan i budować szczęśliwy mózg. Tylko teraz tak, po pierwsze, to jest proces. To jest tak strasznie ważne, żeby to podkreślić. Świadome zadbanie o nasz dobrostan i budowanie szczęśliwego mózgu to jest proces. To nie jest tak, że sobie zmienisz mózg na szczęśliwy w jakichś tam pięciu czy siedmiu krokach, które wykonasz raz czy dwa i już nigdy więcej. I już y, masz załatwioną zmianę, mózg jest szczęśliwy, dziękuję. Albo podczas jakiegoś weekendowego warsztatu y, uszczęśliwiania mózgu dokona się jakaś niesamowita, fantastyczna przemiana w tobie i zostanie ona z tobą dłużej niż godzinę albo dzień. Nie, to jest proces. To jest codzienna praktyka. Małymi kroczkami, po troszku, ale systematycznie. Dlaczego ta systematyczność jest taka ważna? No bo mózg ma tak, że on sobie idzie utartymi ścieżkami. Jak nie będziemy systematycznie praktykować, to nam to ucieknie i zmiana nie przyjdzie. Po prostu zapomnimy. Wskoczymy w stare tory, bo tak jest prościej. Tak działa mózg. On tam się nie chce jakoś strasznie wysilać, więc potrzeba tej systematyczności. Tak jest zresztą z, z każdym nawykiem. Jeśli chcemy sobie jakiś nawyk ukształtować, żeby był nawykiem, to potrzebujemy to systematycznie praktykować.
I tak samo potrzebujemy systematycznie praktykować, jeśli chcemy świadomie o ten nasz dobrostan zadbać i ten nasz mózg kształtować tak, żeby był szczęśliwy. Okej, to teraz kilka słów o tym, co i jak praktykować. Dobra, czyli mamy już to, że jest taka negatywna skłonność mózgu i skąd ona się wzięła. Nie? Że ona chce dobrze, ale często robi więcej szkody niż pożytku. Yy... I że to jest tak, jakby ktoś cały czas stał koło ciebie i klepał cię po ramieniu. O Boże, uważaj! A tu się okazuje, że nic się nie dzieje, bo on tylko sobie myśli, że coś się dzieje. To ta jest ta negatywna skłonność mózgu, to jest taki, taki właśnie nadgorliwy <laughs> kolega, który cię ostrzega przed czymś, czego nie ma, nie? Ehm, przypomniał mi się taki serial, Co ludzie powiedzą, i tam <laughs> takie były sceny często, że nie pamiętam imion i nazwisk, ale ta główna bohaterka, pani Bukiet, pani Bukiet, ona jechała gdzieś ze swoim mężem Richardem bodajże na wycieczkę, on był, on był kierowcą. I pani Bukietowa bardzo lubiła co jakiś czas powiedzieć swojemu mężowi: uważaj na rower, albo uważaj, na, uważaj, jedzie ciężarówka. Tylko że okazywało się, że rower na przykład stoi zaparkowany tam ileś metrów dalej na chodniku, a ciężarówka to w ogóle skręca zupełnie w inną ulicę. Nie? Z negatywną skłonnością mózgu trochę tak jest chyba, <laughs> jak z panią Bukietową, która męża ostrzega przed jakimś wyimaginowanym zagrożeniem na drodze. Okej, czyli ta negatywna skłonność mózgu, tak jak powiedziałam, ona chce dobrze, a wychodzi jak zwykle. To znaczy często robi nam więcej zamieszania i, i szkody niż faktycznie pomaga. Mamy też to, że nasze doświadczenia kształtują nasz mózg. I teraz te negatywne doświadczenia, trudne i fokus na nie, fokus na te negatywne doświadczenia przede wszystkim, to będzie nam wzmacniać tę negatywną skłonność mózgu, a z kolei te dobre doświadczenia wspierające będą kształtować nam szczęśliwy mózg. No to teraz pytanie, jak? Skoro wiemy, że tak mamy, to próbujmy zauważać po prostu, kiedy nasz mózg w to wpada. To, że pojawiła się jakaś myśl, no to okej, na to ja nie mam wpływu. Ale wpływ mam na to, że mogę za tą myślą nie iść. Mogę zdecydować, że po prostu nie podążam za tą myślą. Nie mielić w głowie ciągle tej samej historii, tej samej narracji, bo to się tylko nakręca. I to, że ja zauważam tę myśl, że ona się pojawiła, to już jest wielki krok. I w sumie to jest niezbędny pierwszy krok. I jak się yy, ta myśl pojawia i ja to yy, potrafię wyłapać, to sobie mogę wtedy powiedzieć, o, mam teraz taką myśl. I po prostu przyjrzeć się temu, że tak mam i puścić ją, niech sobie leci. Pomocne może być też takie pytanie i myślę sobie, że to pytanie to jest też fajnie sobie tak regularnie praktykować, bo na początku to może być, no to może to się nie, Inaczej. To się może nie odpalić jakoś y, łatwo w sytuacji, kiedy rzeczywiście nam już się uruchamia ta negatywna skłonność mózgu i gdzieś myślimy sobie, o Jezu, jest jakieś zagrożenie, nasz mózg nas w to wpycha, to wtedy może nam być trudno odpalić to pytanie, y, jeśli nie mamy takiej praktyki, takiej uważności na to. Więc fajnie to pytanie sobie trenować tak w takim, w, w czasach pokoju i po prostu w sytuacji, gdzie coś tam sobie robię i co jakiś czas sobie pytam siebie, pytam siebie tak, co się we mnie dzieje tu i teraz? Co jest we mnie żywe? I yy, oswajając się z tym, że tak siebie pytam, też yy, mogę sobie nauczyć się tego, że będę sobie tak siebie pytać, yy, kiedy mi się pojawia taka myśl, że nie wiem, jestem w jakimś niebezpieczeństwie. Takie pytanie, co jest we mnie żywe, co się ze mną dzieje tu i teraz, to może nam pomóc skontaktować się z tym, jak nam teraz jest właśnie. I dzięki temu możemy stać się świadomymi tego, co przeżywamy i nazwać emocje, a takie uświadomienie i nazwanie z kolei może pomóc, żeby nas to po prostu nie zalewało, nie przytłaczało. Żebyśmy nie byli takimi y, tylko, nie wiem, biernymi uczestnikami czy obserwatorami tego, co się w nas dzieje i po prostu płyniemy y, z prądem, y, tylko mamy taką moc działania w tym. Mamy takie poczucie sprawczości i możemy robić inaczej. I możemy sobie budować zasoby w głowie, które będą dla nas pomocą w takich trudnych sytuacjach. I budowanie tych zasobów to też jest oczywiście taki codzienny, systematyczny trening. Jak je na co dzień budować? Poprzez taką praktykę, którą Rick Hanson nazwał przyjmowaniem dobra. I wystarczy na nią trzydzieści sekund. Ale uwaga, to nie jest jakaś magiczna sztuczka, bo jeszcze raz podkreślę, to nie wystarczy jeden raz trzydzieści sekund i już zrobione, dzięki, cześć. Tylko trzydzieści sekund po kilka razy dziennie, nie wiem, dziesięć razy dziennie powiedzmy, każdego dnia. Żeby sobie jakiś zasób zainstalować w mózgu, na przykład yy, spokój, radość, to potrzebuję jakiegoś doświadczenia. I potrzebuję sobie to doświadczenie zaktywować. Więc co robię? Więc na początek szukam faktów. Przyglądam się, co takiego dziś jest, co jest dla mnie korzystne, tu i teraz. Co mnie wspiera, co mnie karmi, co mi służy. Myślę o tym fakcie i patrzę, co mi robi. I to jest właśnie doświadczenie. Tak jak już mówiłam, nie sam fakt, tylko to, jak mi z nim jest. Ok, czyli mamy w ten sposób aktywację doświadczenia. I teraz, żeby nam się to zapisało w pamięci długotrwałej, to potrzebujemy instalacji.
Jak? Pobądźmy z tym doświadczeniem chwilę. Właśnie te trzydzieści sekund. Ale nie, że będziemy sobie myśleć o nim, tylko pobądźmy z nim, zanurzmy się w nim. Poczujmy je. Jeśli to jest uczucie radości, kurczę, to my czujmy tą radość no, dłużej niż pięć sekund. Z uważnością na to, jak reaguje nasze ciało, bo nasze ciało mówi nam bardzo wiele. Pozwólmy, żeby to uczucie na przykład radości, spokoju, żeby ono się rozlało nam po ciele. Cieszmy się nim, smakujmy je, celebrujmy. trzydzieści sekund to jest chwilka, naprawdę. I dziesięć razy dziennie taka chwilka i tyle dobra dla naszego mózgu. Aktywacja i instalacja. Mam to i cieszę się tym. Have it and enjoy it. No dobra. A co jeśli nie ma nic, z czego mogę się ucieszyć? Żadnego faktu, z którego sobie mogę zbudować doświadczenie, które sobie zainstaluję. Nic. Pustka. Żadnego spektakularnego sukcesu, wygranej w totka, niczego namacalnego, yy, fantastycznego jakiegoś spotkania i yy, po prostu Nagrody Nobla. Whatever. No właśnie nie o takie rzeczy chodzi. To Wam powtarzam tylko za Rickiem Hansonem, że nie o takie rzeczy chodzi. To znaczy oczywiście może chodzić. W sensie, jak już to masz, jakiś spektakularny sukces, cokolwiek subiektywnego to jest, to, to może być bardzo zacny materiał do praktyki przyjmowania dobra. Dostałaś, dostałeś wymarzoną pracę, awans, yy, miałeś albo miałaś wymarzone wakacje, jakiś, jakąś fantastyczną randkę, super. No to się naciesz tym. Serio, naciesz się tym. Zamiast mówić yy, z takiej, wiecie, fałszywej skromności, oj, tam to nic takiego, i odbierać sobie tym samym prawo do odczuwania wszystkich tych przyjemnych rzeczy, które się pojawiają. Ale to, co chcę powiedzieć, to żebyśmy sobie nie dali wmówić, że potrzebujemy czegoś super, ekstra, wow, special, jakiegoś potężnego wypasu, żeby sobie praktykować przyjmowanie dobra. A trochę jest tak w naszej kulturze i w niektórych coachingach, może nawet w wielu, nie wiem, że nam się wmawia, że fajnie, jak jest więcej, lepiej, bardziej, mocniej. Gdzie tam fajnie, że to jest konieczne w ogóle. Że mamy sięgać wyżej, wymagać więcej od życia yy, i ludzi, od partnera, od siebie. Yy, że mamy się starać bardziej i być ciągle, ciągle lepszą wersją siebie, ciągle po prostu się ulepszać, robić jakieś aktualizacje, skakać na wyższy level. Yy, albo taki jeszcze kawałek, że bogactwo i sława na nas czeka, yy, tylko musimy po to sięgnąć. A jak nie mamy tego jeszcze, to znaczy, że po prostu nie sięgamy tam, gdzie trzeba. <laughs> I takie tam. By the way, myślę, że nie, że w większości przypadków bogactwo i sława nie czeka, choćbyśmy nie wiem, gdzie sięgali. I to jest okej. No więc jak nie o to chodzi, to o co? Jak nie takie doświadczenia wow, special, amazing, to, to co?
No to może takie proste, codzienne rzeczy, nie wiem, że słońce świeci, że zasadniczo nic mi nie dolega i nic mnie nie boli, że mam dach nad głową, że mam wystarczająco dobrą relację, że jestem dla kogoś ważny, ważna, że moje ciało działa na tyle sprawnie, że wszystko to, co chcę zrobić przy pomocy ciała, mogę zrobić, że ciało mnie wspiera i, i pomaga mi funkcjonować w świecie i w tych codziennych rzeczach tak, jak chcę. Nie wiem, że, że ptaszek śpiewa za oknem, że zjadłam dobry obiad, który sobie ugotowałam, albo że zjadłem dobre śniadanie, które ktoś mi naszykował, że ktoś się do mnie uśmiechnął, że ja miałam jakiś mały powód do uśmiechu. Takie drobne rzeczy. A może, kurczę, czasem nawet i to, że jakoś przeszłam przez ten dzień bez większych obrażeń. Już powoli lądując, jeszcze powiem Wam, że jest taka koncepcja, że są takie trzy podstawowe potrzeby mózgu. I te potrzeby to jest bezpieczeństwo, zadowolenie i więź. I dla mózgu jest zupełnie okej i w zupełności wystarczy, jak my czujemy się wystarczająco bezpieczni, wystarczająco zadowoleni i wystarczająco w więzi z innymi. I to też jest o tym, że to nie chodzi właśnie o jakieś spektakularne doświadczenia w obszarze tych, tych potrzeb. Czyli sprawdzam sobie, jaka z tych potrzeb tu i teraz jest zaspokojona, w jaki sposób, albo jeszcze jakaś inna potrzeba. Patrzę, jak się z tym czuję i sobie z tym doświadczeniem jestem przez trzydzieści sekund, przez taką krótką chwilkę. Kilka razy dziennie, dziesięć razy dziennie. trzydzieści sekund przyjmowania dobra. trzydzieści sekund budowania pomalutku, nie na siłę, tylko w moim tempie, krok po kroku, szczęśliwego mózgu. <clears throat> I to jest na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Lądujemy już całkiem. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i, i do usłyszenia w następnym odcinku. Dzięki, cześć.